Stop. Nie bój się. Wiem, jestem przy oku. Już!
Już jest czysto chyba.
Stop!
Nie jeszcze.
Jeszcze nie.
Mama, on ma smyczkę na sobie.
Wiem. Stop! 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 Stop!
Jeszcze tam ma pod włosami.
Poproszę, trzymaj. Wiem, że ma pod włosami, wiem, że tego bardzo... Stop! Elwisiu. Stój! Stój! Stój!
Ona tylko się jeszcze
<clears throat> Nie, dobra, tego już nie.
Kto się wytarzał w rzepach?
Stój, ci ściągnę smyczkę. Stój! Elwiś! A teraz już mnie nie uważ. Ja wiem, że masz nerwa. Stój! Stój! Elvis! Super chłopak.
Mama, grzeczny byłem.
Grzeczny, już ci odczepiam, już idź. Idź, już się nie denerwuj.